Chciałam zapytać, czy taka pogoda panią dziwi w listopadzie o tej porze roku? Czy nastraja optymistycznie? Czy to dobrze, że mamy jeszcze słońce?
Właśnie cieszę się, że dzisiaj słońce i ładna pogoda i w ogóle bardzo ładnie. Właśnie wybrałam się na spacer, bo taka piękna pogoda, słońce świeci. No trochę dziwne, że w listopadzie, ale bardzo się cieszę, że taka ładna pogoda jest.
A jak pani sądzi, jednak zima przyjdzie do nas prędzej czy później?
Myślę, że tak, pewnie na święta, chociaż lubię, jak święta są i śniegu jest dużo.
Jest cudownie, jest cudownie, jest pięknie, mogłoby być tak cały czas. Cieszmy się tym.
Jaka zima będzie pana zdaniem?
Nam lepiej, żeby było cieplej, bo to będzie taniej kosztować. Ogrzewanie i tamte wszystko inne.
Kiedyś, w dawnych czasach tak bywało, proszę pani, jak ja pamiętam. Także ostatnio to było brzydko, ale teraz jest cudownie i niech tak jak najdłużej będzie.
Dla mnie to jest normalna temperatura, nie wyczułem jakby. Jestem przyzwyczajony do tego. Czy, no, śnieg mógłby być, ale mróz nie jest miły, jak jest zimno.
Nie pamiętam, żeby tak było pięknie, ciepło, słonecznie. No jednak wiatr jest już trochę taki.
Ale to dobrze, że tak jest.
Dobrze, że tak przede wszystkim bardzo dobrze, że świeci słońce, bo to człowiek nabiera takiej energii.
Dzisiaj ładna pogoda, no jest.
Można spędzić czas, jak taka jest pogoda, czy częściej wychodzi pan z domu? Co pan robi, jak tak fajnie słońce świeci?
No, tak słońce, żeby to przychodzę tu na ławeczce posiedzieć.
Może to będzie wiosna, nie zima.
A pamięta pani śnieg o tej porze?
No owszem, owszem, były takie czasy.
A jak pani sądzi, jaką zimę będziemy mieli w tym roku?
Nie wiem, nie mam pojęcia, to już trzeba zapytać znawców.
No myślę, że zaskakuje, bo w tamtym roku już był śnieg, po prostu Tak, pamiętam.
Pamięta pani?
A w tym roku jakoś ta pogoda nas zaskakuje. Mam nadzieję, że będzie tak do grudnia.
Pogoda jak na razie jest bardzo ładna.
Ja czekam na zimę, jak najbardziej.
A jaką pani lubi, taką bardzo mroźną, czy też taki umiarkowany mrozek?
Myślę, że aby bałwana było ulepić, także będzie super. <laughs> W tamtym roku bodajże chyba nawet był śnieg, wtedy właśnie święto zmarłych, albo 2 lata temu. Tak właśnie.
Teraz jest lepiej? Czy...
Tak, ja jest o wiele lepiej.
Słoneczna pogoda wpływa bardzo sprzyjająco. <laughs>